Jednak też nie wie.
Dobra, przekaż mu, jakby się poczuwaj, na kolana zrzuciłem i chuj, jadę, nie?
Dobra, <laughs> powodzenia.
Siemano.
Siemano.
To my już idziemy, bo byliśmy na...
Uwaga.
Smokowali ana- anarchię. Palili.
B jeden. Mid.
Jeden przed longiem, jeden mid i B.
B wychodzi. Jeszcze jeden brama. Brama mid.
Niby. O kurwy. Nie! To jest chuj. Drób to was, zaproszę cię, najbij. Cześć, Szafcik. Co ja robię? Ja już pytałem za...
Wow, pocałujcie mnie w chuja!
Proszę.
Co to jest?
No co ci kupiłem?
Przecież to kurwa za darmo na lotnisku rozdawają.
Co ty pierdolisz? To jest Vogue. Z gagą.
Ale człowiek to się za darmo dostaje.
Ty jesteś jebnięty, ja za to zapłaciłem w kiosku. To jest edycja kolekcjonerska w folii masz, człowieku. Wołaj tą pusię swoją, niech zobaczy, kurwa.
Jezus kochany.
Wołaj pusię, wołaj pusię.
Kasztanów.
To jest... No tam się kasztany je we Włoszech.
Nie popierdoli z tobą, naprawdę, jak walgalą ty.
Ale nie rób scen, człowieku, takich rzeczy nie kupisz w Polsce.
A co ja mam z tym zrobić, jak to nie po naszemu jest?
Dupę sobie podetrzyj, kurwa, człowieku. Idziesz później do tej małżonki, mówisz, mam, słuchaj, mam dla ciebie prezent specjalny, limitowany. To jak kryptowaluty w cenie rośnie. Tu coś dźwięki wydaje. Ty, tu jest jakiś zwierzak. Słyszysz pan to?
Nie, nie. Aha, słyszę, słyszę, tak jakby jęzorkiem, jęzorkiem.
Jest takie... Jakiś jeżyk chyba tam jest.
Mm. Słyszę, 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 słyszę. O, chorwacka odmiana najprawdopodobniej.
Nie wiem. Chorwacka?
Tak.
A, to może już...
Minetownik tak zwany, on tak robi językiem.
Kukuryn?
Nie, kukuryn minetownik, tak, pospolity.
Jasny hell. Albo to zima się chowają w krzakach.
Sporo ich ostatnio, sporo ich ostatnio w Los Santos.
Kukuryn mi...
Zakolak, co ty kurwa masz na sobie, ty?
Słuchaj.
No właśnie, Zakolak.
Założyłem spadochron, jakbyśmy mieli oknem się ewakuować w razie jakby Chmielnicki coś odpierdolił.
Pierdolę. Kurwa.
Nie, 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 nie uważasz, że to jest za, za, za nisko?
O, słuchaj. Przezorny zawsze ubezpieczony. Skąd mogłem wiedzieć, na którym piętrze się spotkamy?
Kurwa, to są dwa piętra, tylko jedno piętro jest.
No To w sumie nie można nawet piętrem nazwać chyba.
Ale, ale on może wyskoczyć z otworzonym spadochronem, wtedy nie będzie musiał się otwierać.
No
W sumie no, nie gu... O, Zakolak.
Ile tu jest?
Zaimponowałeś mi teraz.
Tu jest trzy metry.
Wszystko zaplanowane.
To się przecież nie
Kongo jednak, no.
Ale nie musi
Ale to jest spadochron do zdupcania, ja wyskakuję i lecę, kurwa.
Słuchaj.
Odbieg skróciłem.
Ciągle na przebój. Leży.
Kurwa! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, dawaj! Jeszcze, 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 jeszcze jeden dół, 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 dół! Dół!
Nie ufam mu.
Nie na pewno, ale chyba.
No. Uspokój się.
Ja mu nie ufam.
Ja słyszałem, że schodził, ale chuj.
Nie, wątpię.
Gdzie wy jesteście?
Akwarium, ja, ja na B. Feniks.
Spikuj prawo waza na shifcie teraz. Kurwa, słuchaj jak mówię! To trzeba czuć, kurwa, trzeba czuć tą grę.
Poczułeś smród, to masz na outside.
Dajcie broń.
Dziękuję.
Gównem zajechało topa. Dajcie mu drop.
No.
Lawek, rzuć. Co?
I indeed will. But maybe if you can drop more kills, it would be helpful to the team.
Maybe you should learn to fucking talk and get a microphone that's worth a fuck.
Okay, I'm not gonna spend money on a microphone. Bro, you're you guys are playing with like a forty-year-old dude that's about to and he's drinking.
And you're waiting, you're waiting to hit fucking puberty.
Bro, you're like thirty years old, Yeah,
Shut the fuck up. I'm sixty-four, bitch, and getting paid.
All right, congrats, bro. Getting paid. sixty-four playing Valorant, bro.
Yeah, and you're trying to fucking graduate to first grade. Shut the fuck up.
Graduate. To, you're so bro.
Go get some more titty milk, dude.
Your jokes are horrible.
Obviously, mommy didn't give you enough.
Bro, you're so.
Obu pagala.
Cztery kule.
No
Brawo!
Boże! Jezu!
Ładnie,
Mateusz.
Jebani są.
To. Pięknie.
Wazelim to je chuj!
Ah.
Dwóch środek, jeden gala. O, te kurwy.
Blisko brama jest. Smokuję.
Trup, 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 trup.
Keota!
Odsmokowuję trupa.
Chuj ci w dupę, dziadu. Wszystkiego najlepszego I S M O.
Od dwudziestej pierwszej próbuję wejść.
Wszystkiego najlepszego I S M O.
No co mam robić, Awe? Co jest? Całusy dostaję. Ale biznes rozkminili. Ty, to jest najlepszy prezent chyba ever. Jakbym umiał tak tańczyć, to bym też tak zarabiał. Ale się starają, spodenki mają. Ej, kurwa, urywa się, to za, za coś za...